Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyszła do nas pewna paczuszka. Ja wiem, co jest w tej paczce, wy się dowiecie zaraz, ale jest coś naprawdę fajnego. Co już mało gdzie widzę w ogóle produ- produkty zamknięte z tej kolekcji. Tak jak już widzicie, ja sobie ją tylko z boku wyjmę. Jest to puszeczka z Euro Kick Off. Więc mega fajna sprawa. Oj, popiszczałem trochę. Mega fajna sprawa. Pyk, mamy to. Mówię, już mało gdzie w ogóle udaje się trafić te puszki, a były mega fajna, mega fajna kolekcja, dobrze ją wspominam. Więc my sobie polecimy sześć saszetek, cztery karty z limitowanej edycji. Tak, kosztowała to, kosztowało to na tamten moment pięćdziesiąt złotych. No i zobaczymy, co my tutaj trafimy. I miejmy nadzieję, że wpadną jakieś limitki, których jakby nie patrzeć nie mam i uzupełnią moją kolekcję. Tutaj sobie odrywamy z góry. Pyk. Pyk, pyk, pyk. I jest już puszeczka z nami. Mega fajna kolekcja dla mnie. Otwieramy. No i co my tu mamy? Limitki. Frenkie de Jong. Chyba go mam. Shaqiri. Chyba też mam. Skriniar wydaje mi się, że również mam. I ostatnią limitką Łukasz Fabiański chyba, którego też mam. Sekundkę, tylko sprawdzę, co u królików się dzieje. I już do was wracam. No, to nic specjalnego. Zawsze ten królik, który już najczęściej broi, dalej broi. No i tu jeszcze końsy. Czyli takie cztery limitki. Chyba bez żadnego szału. No i saszetki, które sobie otworzymy. Fajnie, jakby jakaś rarka wpadła, chyba tam mi lewy brakuje. Fajnie, jakby ktokolwiek wpadł z moich braków. Z bazówek niestety mam już wszystkie, znaczy, czy niestety, stety. Dla mnie to jest dobra opcja. Dawid de Gea. Bazóweczki. Dajcie znać, jak wspominacie tą serię. Mówię już, produktów raczej z niej nie będzie, bo Busquets. Bo trafić te produkty gdziekolwiek jest naprawdę coś mega, ale to mega trudnego. Jeszcze trzy saszetki. Rarka wpadała tu jedna na szesnaście saszetek, czyli ogólnie jakoś me- mega rzadka nie była, ale no jeszcze wszystkich nie mam. Rudiger, tu widzę, że chyba dużo braków nie uzupełniam. Portugalia i Tielemans. Mówię, ale tak zobaczyłem ją na internecie i mówię, nie no, zamówię dla was, żebyście mieli co oglądać. I ostatnia, ale jak widzicie, tu bez historii. Jorginho, Key Player i Axel Witsel. No i jeszcze bazóweczki. Pyk. No i co? Kolejny fajny produkt za nami. Tak, miło było wrócić do tej serii. Mówię, tym bardziej, że wpadły nawet, nawet karty, bo Fabian, Skriniar, Shaqiri i De Jong. Muszę sprawdzić, czy je mam. Jak nie mam, to do ko-, wpadną do kolekcji. Jak mam, no to będą oczywiście na sprzedaż albo wymiankę. Ja wam serdecznie dziękuję, a wy dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku, o tej puszce i ogólnie o tym, e, jakby zestawieniu kart, jak wam się podobały, która kolekcja najbardziej wam się podobała na kanale. I pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu i zapraszam was na grupę na Facebooku. Trzymajcie się, siemaneczko, cześć!